Panie Mendoza, nie wygląda pan na człowieka, który przewróciłby staruszka. Coś jest tutaj mocno nie tak.
O, to miła odmiana. Trochę siły w rękach na pewno bardzo mi się przyda.
To przecież ty jesteś wiecznym rycerzem!
Bystrzak z ciebie. A ty jesteś dziadkiem Tennysona? Jak mnie znalazłeś?
Szczerze mówiąc, to po prostu na ciebie wszedłem.
To może lepiej po prostu sobie pójdź. To mądra decyzja.
Dziadku, jesteś tutaj?
Zostaw mnie!
Cześć, Gwen! Jak na konkursie?
W sumie to było o wiele mniej ciekawie niż się spodziewałam. Co się tutaj dzieje?
To ciało jest znacznie niezdarniejsze niż podejrzewałem. Może szybkość będzie bardziej przydatna w takiej sytuacji.
To wieczny rycerz! Jego świadomość jest w masce!
Wieczny rycerz? Ha!
Wieczny rycerz szuka nowego ciała dla swojej świadomości. Idź po Bena, a ja biegnę za rycerzem.
Dobra.
Ja. Poszukaj rodziców, młody.
No weź!
Ben, chodź tu! Dziadku, mam tu Bena!
I nie zacząłem tej bójki, przysięgam!
Wiesz, nie rozumiem, co ci odbiło, ale gadki o nawiedzonej masce to ja nie kupuję.
Co się stało? Walka skończona?
Straciłem go z oczu, ale nie uciekł daleko.
O kim ty mówisz?
Wieczny rycerz tu jest!
No tak! Tysiące wiecznych rycerzy tutaj chodzi.
Nie, ja nie o tym. To jego hełm. Bierze w posiadanie tego, kto go nosi. Gdybyś zobaczył, wiedziałbyś, że to on. Chodźmy, musimy go znaleźć.
Na pewno dobrze się czujesz, dziadku? Wiecznego rycerza wessało do czasoportalu.
No tak, ale Kevina również.
O tym nie rozmawiamy.
Mówię wam, wygląda na to, jakby ten hełm zmieniał ludzi w wiecznych rycerzy.
A ci cosplayowcy potrafią się nieźle wciągnąć, dziadku. Pewnie natrafiłeś na jakiegoś ostrego larpowca.
Z tym hełmem naprawdę działo się coś dziwnego. Zupełnie jakby miał własny rozum.
Już za chwilę będziemy oceniać kolejną turę. To już ostatnia szansa, żeby wejść na scenę i pochwalić się kostiumem.
Wiecie co? Mam zamiar wygrać konkurs cosplayu. Informujcie mnie na bieżąco o tym nawiedzonym hełmie.
Ben, wracaj tu!
Dobra, to moja ostatnia szansa, żeby naprawdę zabłysnąć.
Jeśli to już wszyscy, to sędziowie są gotowi do podjęcia ostatecznej decyzji.
Nadchodzę!
O, Spóźnialski pojawił się w ostatniej chwili. Myślisz, że sędziowie go dopuszczą, Bill?
Wiesz, Steve, nie jestem pewien, co powiedzą na następnego dziwnie popularnego kartonowego kosmitę. O, chyba go jednak dopuszczają. To bez wątpienia jeden z najlepszych dzisiejszych kostiumów tego typu. Ale sędziom raczej nie podobają się te kartonowe akcesoria. Co ty na to, Steve? Steve? A!
Uwaga uczestnicy cosplayowego konwentu Cosconu. Organizatorzy z przykrością informują, że na terenie konwentu pojawiło się zagrożenie bezpieczeństwa. Prosimy wszystkich o opuszczenie budynku. O zmianach poinformujemy. Bardzo dziękujemy za współpracę.
Co? O litości, ale byłem o krok od wygranej. Za kogo on się... Chwila. Czy to... O, to przecież Wieczny Rycerz. Dziadek miał rację. Gość pożałuje chwili, w której zepsuł mój występ. Cześć, Wieczny Rycerzu. Chyba nie chciałeś sobie iść bez przywitania ze starym kumplem, prawda?
Młody Tennyson, wyglądasz nonsensownie.
O, i to mówi gość, który nosi krawat bolo?
Tak, cóż, nie jest to bynajmniej mój wybór.
Czy ty nie byłeś kiedyś w lepszej formie? Nie mów mi, że już nie masz siły. Ja tak mogę przez cały dzień.
Czy ty masz w ogóle pojęcie, jak długo trzeba optymalizować te dziwaczne ludzkie postaci?
Biedaczy, jaka szkoda, że nie przyjąłeś ciała kogoś, kto więcej ćwiczy. No dalej, uciekaj, jeśli chcesz. Ten komentator raczej nie wytrzyma za dużo tej ciągłej bieganiny.
Ben, Gwen mówiła, że pewnie pobiegłeś za hełmem.